Szlak Wzniesień Moreny Czołowej przeprowadzi mnie przez piękne polodowcowe tereny, które ukształtował właśnie cofający się niegdyś lodowiec, który również oprócz takich pięknych terenów pofalowanych pagórków zostawił tutaj również pamiątkę w postaci bardzo wielu jezior. Teraz dodatkowo są tu jeszcze lasy, więc idealny teren, idealne warunki do wędrówki. Witam serdecznie w kolejnej wędrówce. Jestem znowu na szlaku i bardzo się z tego faktu cieszę. Jestem w Złocieńcu, w województwie zachodniopomorskim, w województwie bliskim mojemu sercu i będę wędrował właśnie terenami, które w pewnym sensie znam, ale już dawno, dawno nie miałem okazji tutaj być, a szczególnie wędrować, więc jest teraz świetna okazja. Przede mną szlak Wzniesień Moreny Czołowej. Tym razem będzie mi towarzyszył kolor zielony. Już widzę pierwszy znak, ale nie widzę kropki, więc nie wiem, czy ona tutaj jest, czy ktoś ją zamalował albo, albo ukradł. <laughs> W każdym razie wypadałoby oficjalnie rozpocząć wędrówkę, więc dam sobie jeszcze chwilę na odnalezienie kropki i ruszamy na szlak. No niestety nie udało mi się znaleźć kropki, a to jest pierwszy znak, który, który odnalazłem, więc stąd zaczynam, odbijam i idę przed siebie.
Pierwsze dziesięć kilometrów za mną, no i pierwsze wrażenia, na razie bardzo pozytywne i to nawet pomimo tego, że w lesie tak mnie cięły komary, <laughs> że po prostu myślałem, że zwariuję. No ale teraz na szczęście robi się pogoda, wyszło słońce, tych chmur, które rano tak straszyły deszczem, już nie ma, więc wędruje się fajnie. Jest ta ekscytacja e, związana z wyruszeniem. Ten, te, te, ten pierwszy czas jest zawsze taki fajny, towarzyszy taka radość. Mam nadzieję, że ona będzie trwała cały czas. A szlak wzniesień Moreny Czołowej przeprowadzi mnie przez piękne polodowcowe tereny, które ukształtował właśnie cofający się niegdyś lodowiec, który również oprócz takich pięknych terenów pofalowanych pagórków zostawił tutaj również po sobie pamiątkę w postaci bardzo wielu jezior. Teraz dodatkowo są tu jeszcze lasy, więc idealny teren, idealne warunki do wędrówki, więc już bez zbędnego ględzenia ruszam dalej.
Raport z trasy. Przeszedłem około dwudziestu pięciu kilometrów już dzisiaj. No i wędruję się dalej fajnie. No, pogoda taka jest właśnie może niepewna, ale, ale w sumie stabilna. I cały czas jest niebo zachmurzone, ale nie jest gorąco. Może troszeczkę jest e, dusznawo. No i gdzieniegdzie naprawdę komary się nie certolą, tylko jadą ze mną niesamowicie. Zmasowane ataki są niekiedy. No a przede mną już ostatnie kilometry. Teraz obieram kurs na Czaplinek. Tam myślę, że zanocuję. Są tam pola namiotowe, więc będzie okazja się ogarnąć, zrobić zakupy. Po, po drodze dzisiaj praktycznie nie było w ogóle sklepów, więc wodę jeszcze mam, jedzenia troszeczkę też, więc w Czaplinku właśnie zrobię przerwę techniczną, wyśpię się, a jutro pójdę dalej.
No to jestem już na kampingu. Nie wiem, czy to był <laughs> dobry pomysł, bo jest po prostu tyle ludzi i tam za mną po prostu jest... Nie wiem, <laughs> nie wiem, gdzie się rozłożę w ogóle, bo, bo naprawdę jest tak ciasno, więc ogarniam sobie nocleg, coś sobie zjem i widzimy się jutro, bo nie chcę przedłużać już dzisiaj. Trzeba sobie jakoś radzić w miejskiej dżungli. Do zobaczenia jutro. Hej.
Witam w kolejnym dniu wędrówki. Chciałem powiedzieć, że jestem wyspany, wypoczęty i pełen energii, <laughs> ale nie mogę tego powiedzieć, bo noc była naprawdę ciężka. Najpierw do mniej więcej północy obok była dyskoteka, więc no decybeli było naprawdę sporo, a później kiedy się to skończyło, to sąsiedzi przyszli w stanie mocno wskazującym i wydzierali się, puszczali muzykę zaraz koło mojego namiotu. No a gdy poszli spać, to dramat się nie skończył, <laughs> bo niesamowicie ten stan alkoholowy sprawił, że chrapanie po prostu zagłuszało wszystko. Także no, nie wiem, czy spałem może dwie godziny, no ale myślę, że to rozchodzę i nie będzie źle. No a teraz jestem na fragmencie, wychodzę w ogóle z Czaplinka, jestem na fragmencie też szlaku solnego, który mam ochotę przejść. Mam go w planach również, więc do Czaplinka będzie okazja wrócić. Szczególnie, że nie, nie zobaczyłem, nie odwiedziłem tego miasta, w zasadzie byłem tutaj nad brzegiem jeziora, więc, więc będzie okazja. Zwłaszcza, że miasto fajne, klimatyczne, ciekawe, ale no musi poczekać. A teraz kolejne kilometry przede mną.
Czas na mały raport z trasy. Jestem mniej więcej na połowie dzisiejszego dystansu. No, ostatnie kilometry to w zasadzie większość asfalt, a do tego deszcz. No, chwilami nawet mocno padało. No a teraz się zaczyna rozpogadzać i to, co spadło, zaczyna teraz parować, więc czuć taką duchotę i chyba to też sprawia, że czuję to niewyspanie. Ale wędruje się teraz już dobrze, tak jak zszedłem z asfaltu, to naprawdę szlak biegnie przez naprawdę fantastyczne tereny. Można nacieszyć oczy. No i myślę, że do końca dzisiejszej wędrówki już tak zostanie, że asfaltów już nie będzie i deszcz też już nie będzie mi przeszkadzał, więc będę mógł cieszyć się wędrówką.
Próbuję filmować, ale nie daję rady. Po prostu komary się tak wściekły, jestem tak yy, zgryziony, że po prostu wszystko mnie swędzi. Nogi po prostu całe. Już chyba bym nie naliczył, ile mam bąbli. I po prostu idę, bo wtedy podczas marszu jakoś można to przetrwać, a jak zatrzymuję się, żeby rozłożyć statyw, to bu. No a teraz jestem przed yy, Silnowem. Tam będzie jakieś jeziorko, jakieś kampingi albo jakieś inne agroturystyki, więc mam już w nogach około trzydziestu kilometrów, więc wypadałoby już na dzisiaj skończyć, więc rozglądnę się zaraz za miejscem, no i kończymy na dzisiaj. No, znalazłem fajne miejsce, kamping tutaj z wygodami. Już dzisiaj nigdzie nie idę. Mam dość, także rozkładam za momencik namiot. No i idę odpoczywać, także bardzo dziękuję za kolejny wspólny dzień. Jutro widzimy się ponownie.
No, no to mamy wszystko. Teraz tylko ugotuję jajka, bo już nie mam dzisiaj weny do tego, żeby tworzyć jakieś e, takie rozbudowane dania, więc na szybko, najprostsze jedzonko, no i idę spać, bo naprawdę jestem dzisiaj zmęczony. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wspólny dzień i do zobaczenia jutro.